Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Zmian na Ziemi. Dzisiaj usłyszycie m.in. na temat trwających w naszym kraju burz piaskowych pochodzących z Sahary. Nieco później podzielimy się z Wami również nowinkami pochodzącymi od amerykańskiej agencji kosmicznej, która zapowiedziała nowy projekt badawczy, którego to obiektem ma być Uran. Następnie zajmiemy się kolejnym potencjalnie przełomowym wykorzystaniem sztucznej inteligencji, która teraz może posłużyć do stworzenia nieograniczonego źródła energii. A na zakończenie odniesiemy się do ogłoszonego niedawno odkrycia w kwestii wielkiego wymierania permskiego i tego, co tak naprawdę je spowodowało. I to byłoby już na tyle tytułem wstępu. A zatem nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć Wam wszystkim miłego seansu. Tak zwany pył z Sahary dociera do naszego kraju dość regularnie, ale w tym roku jest go tak dużo, że w Polsce doszło do licznych burz piaskowych, co najbardziej zauważalne było na zachodzie kraju. O tym, że w Polsce można się spodziewać wystąpienia opadów pyłu z nad Sahary, informował Instytut Meteorologiczny IMGW. W zasadzie ostrzeżenia były już wystosowane kilka dni temu, ale nikt nie spodziewał się chyba, że będzie go aż tak dużo, aby dochodziło do lokalnych burz piaskowych, które aktualnie w skuteczny sposób ograniczają widoczność w zachodniej części Polski. Meteorolodzy twierdzą, że ta dziwna anomalia jest spowodowana sprzyjającą cyrkulacją atmosferyczną w postaci wyżu nad Europą Wschodnią oraz niżu nad Europą Zachodnią, co powoduje, że masy powietrza wypełnione pyłem z afrykańskiej pustyni zmierzają w naszym kierunku. Wyjątkowo duża różnica ciśnień powoduje intensyfikację napływu powietrza z nad Afryki, co z kolei skutkuje porywistym wiatrem, który z pewnością przyczynił się do powstawania lokalnych burz piaskowych. Widoczność w wielu miejscach bardzo szybko pogarszała się, co skutkowało nawet wypadkami drogowymi. Jedno z bardziej niebezpiecznych tego typu zdarzeń miało miejsce na przykład na drodze krajowej 60, gdzie doszło do zderzenia się dwóch ciężarówek, co spowodowało czasowe zablokowanie całej trasy. Należy przy tym pamiętać, że masy powietrza pompowane do Europy Wschodniej z nad Afryki przyniosą nie tylko anomalie w postaci burz piaskowych. Czeka nas również gwałtowne ocieplenie w czwartek i piątek, a do tego wystąpią letnie temperatury, a w niektórych miejscach kraju słupek rtęci powędruje nawet powyżej 28 stopni Celsjusza. Jednak już w sobotę spodziewane jest załamanie pogody i opady deszczu, co oznacza, że saharyjski pył wywołujący lokalne burze piaskowe będzie doskwierał mieszkańcom Polski jeszcze przez najwyżej 2 dni.
Agencja NASA ogłosiła, że planuje przyjrzeć się bliżej Uranowi, czyli siódmej planecie Układu Słonecznego. Głównym pytaniem stawianym przez badaczy jest to, czy Uran faktycznie jest całkowicie planetą gazową. I przy tym agencja kosmiczna planuje również wykorzystać tę okazję, aby dodatkowo zbadać planetę karłowatą Pluton. Misja kosmiczna obejmie 3 sondy orbitujące oraz jedną przelotową, które wyruszą swoją misję w latach 30. XXI wieku. Naukowcy planują wysłać sondę atmosferyczną na Urana lub Neptuna, ponieważ dostarcza ona największej liczby potrzebnych informacji o pierścieniach, satelitach, atmosferze czy polu magnetycznym. Jedno z proponowanych zadań obejmie m.in. zrzucenie sondy do atmosfery Urana i zbadanie za jej pomocą objętości gazu oraz innych elementów składowych planety. Naukowcy planują stworzyć łącznie 4 zadania dla tej misji. Wszystkie 4 sondy będą wyposażone w aparat z teleobiektywem, który pozwoli uchwycić detale planety, a w szczególności księżyce lodowych gigantów. Do tej pory najbliższa sonda, która zbliżyła się do Urana, osiągnęła odległość 81,5 tysiąca kilometrów od jego chmur, co miało miejsce 24 stycznia 1986 roku. Wówczas sonda Voyager 2 wykonała tysiące zdjęć oraz zebrała wiele danych na temat planety, jej księżyców, atmosfery, a także pola magnetycznego. Voyager 2 rozpoczął swoją misję 20 sierpnia 1977 roku. Podczas jej eksploatacji dotarła ona m.in. do Jowisza, Saturna, Urana, a nawet Neptuna w 1989 roku. W listopadzie 2018 roku Voyager 2 przekroczył heliopauzę i znalazł się w przestrzeni międzygwiezdnej. Tak więc niewykluczone, że te nowe misje również może czekać dokładnie ten sam los. Sztuczna inteligencja zaczyna odmieniać każdą dziedzinę nauki na lepsze. Nie inaczej jest też w przypadku fuzji jądrowej, ponieważ jeśli opanujemy wszystkie procesy związane z tym zjawiskiem, to będziemy mogli stworzyć funkcjonalne sztuczne słońce, które zapewni nam dostęp do praktycznie nieograniczonej i do tego ekologicznej energii. Dlatego też amerykańscy naukowcy rozwijają własną wersję inteligentnego algorytmu, który zostanie wykorzystany właśnie w tym celu. Specjaliści z Princeton Plasma Physics Laboratory oraz Uniwersytetu Princeton jako pierwsi wprowadzają sztuczną inteligencję do przewidywania nagłych zakłóceń, które mogłyby uszkodzić tokamaki i zatrzymać zachodzące w nich reakcje syntezy jądrowej.
Kluczem do sukcesu jest dostęp do wielkich baz danych, ponad 2 terabajtów danych, które zapewniły dwa główne urządzenia przeznaczone do syntezy jądrowej. Te bardzo obszerne bazy danych pozwoliły stworzyć system FRNN, który podczas testów potwierdził zdolność do przewidywania rzeczywistych zakłóceń w ciągu 30 milisekund, z bardzo wysoką poprawnością przy jednoczesnym zmniejszeniu liczby fałszywych alarmów. Jest to o tyle istotne, że w przeciwieństwie do tradycyjnego oprogramowania, które jedynie wykonuje zadane polecenia, technologia głębokiego uczenia się wyciąga wnioski z popełnionych błędów. Sieci neuronowe starają się dostarczać pożądanych danych wyjściowych, a kluczową cechą głębokiego uczenia jest zdolność do przechwytywania danych wielowymiarowych. A zatem system FRNN potrafi na przykład uwzględnić profile temperatury rozwijające się w czasie i przestrzeni, podczas gdy zwykły program skupia się jedynie na temperaturze plazmy w jednym punkcie w danym czasie. Zapewne w najbliższej przyszłości naukowcy będą próbowali również uzyskać zdolność do kontrolowania ewentualnych zakłóceń, aby nie trzeba było przerywać procesów zachodzących wewnątrz tokamaków. Sztuczna inteligencja faktycznie może przyspieszyć pracę nad fuzją jądrową i sprawić, że generowanie czystej energii stanie się bezpieczniejsze. Oczywiście miną jeszcze lata, zanim zaczniemy czerpać energię ze sztucznych słońc, lecz dobrze wiedzieć, że prace w tym kierunku przyspieszają. Wiadomo nam, że około 250 milionów lat temu życie na Ziemi rozkwitało, ale nagle doszło do jakiejś nieznanej katastrofy na niewyobrażalną skalę, w wyniku czego zwierzęta i rośliny zostały unicestwione w bardzo krótkim czasie. Naukowcy już od wielu dekad spierali się, co mogło być przyczyną takiego zajścia. Jedna z najbardziej prawdopodobnych teorii zakładała, że do atmosfery dostały się wielkie ilości rtęci, bardzo toksycznego pierwiastka, która doprowadziła do masowego wymierania. Mowa tu o tak zwanym wymieraniu permskim, zwanym również matką wszystkich wymierań. Swoją nazwę zawdzięcza ono przede wszystkim skali zniszczenia, jaka miała wtedy miejsce. Była to największa katastrofa biosfery w dziejach Ziemi i w ciągu kilku milionów lat, czyli w stosunkowo niedługim okresie, wymarło ponad 90% gatunków morskich. Nie wspominając już o tym, że zniszczeniu uległa wtedy prawie cała roślinność, co skutkuje tym, że w tych pokładach geologicznych po prostu nie występuje węgiel. Natomiast rtęć, którą odnaleziono w starożytnych skamielinach, wskazuje na to, że okres wymierania z permu był wywołany gigantycznymi erupcjami wulkanicznymi na Syberii. To właśnie one przyczyniły się do wydostania się z głębi ziemi tego niebezpiecznego pierwiastka. Ta potencjalna przyczyna wymierania permskiego została ostatecznie potwierdzona przez naukowców z Uniwersytetu Cincinnati w USA oraz z Chińskiego Uniwersytetu Nauk o Ziemi. Ich wspólne badania na ten temat zostały opublikowane w czasopiśmie Nature. Naukowcy opowiedzieli w nim, że odkryli ślady rtęci w złożach sprzed 252 milionów lat. Ich zdaniem została ona uwolniona do atmosfery w procesie spalania węgla, który zawierał pokłady tego metalu ciężkiego.
Wraz z deszczem rtęć dostała się do oceanów, a następnie znalazła się w osadach morskich na całym świecie. Wybuch wulkaniczny, który to zapoczątkował, był niezwykły, a zamiast z krateru wulkanu lawa wypłynęła na powierzchnię przez duże pęknięcia w ziemi. Ten rodzaj erupcji wulkanicznej nazywa się wylaniem bazaltu i podczas gdy przebieg takiej aktywności może się wydawać spokojny, to jej skutki są o wiele bardziej katastrofalne. Lawa miała wielką płynność i rozciągała się na dziesiątki, a nawet setki kilometrów, zanim zastygła. Warstwa po warstwie pokrywała ona ziemię, tworząc dziwaczną formę schodkową. Takie skały są nazywane trapami, stąd nazwa tego obszaru erupcji trapy syberyjskie. W wyniku zatrucia ziemi rtęcią łańcuchy pokarmowe zostały unicestwione i wymarło 96% gatunków morskich oraz 73% kręgowców lądowych i 83% gatunków owadów. Oczywiście w dalszym ciągu oprócz aktywności wulkanicznej istnieją też inne teorie wyjaśniające tą bezprecedensową katastrofę. A w tym zderzenie Ziemi z wielką asteroidą, nagłe uwolnienie metanu z dna morskiego, zmiany klimatyczne oraz wiele innych wersji. Wbrew pozorom, studiowanie tych tragicznych wydarzeń z przeszłości ma sens o tyle, że niektórzy naukowcy sądzą, że ludzkość znajduje się właśnie na krawędzi szóstego masowego wymierania. W tym wypadku warto byłoby jednak zadać pytanie, czy bylibyśmy w stanie mu zapobiec.